Bonjour, ça va, ale nie zaczynamy od dobrych wieści, bo Hubert Hurkacz przegrał w pierwszej rundzie z Bublikiem 6-2, 7-5, a zaczęła walkę swoją Iga ze Swietą. Dobrych wieści, moi drodzy, bo Iga Świątek przegrała ze Swietą Kuzniecową gładko 6-2, 6-2 i odpadła w drugiej rundzie. To nie był na pewno dzień Igi, kompletnie rozregulowane celowniki, a Swieta z kolei w tym wietrze działała jak śmietana, więc no cóż, po prostu Iga odpada. Drugą rundę we Francji w Pau z Janvierem, 177, ranking już to już no wyższy, 6-4, 6-4 dla Jerzyka, wyrównany mecz, bo breakpointów bardzo równo, Jerzyk 3 obronił na 3, a tamten przeciwnik tylko 2 na 4, dlatego Jerzyk po jednym przełamaniu 6-4, 6-4. Mniej asów, bo 8 tylko u Jerzyka, tylko. <laughs> Godzina 15, więc myślę, że nie zdążyli się spocić tak jak ja. Ale najważniejsze, że Polak w następnej rundzie. Niestety przegrała i odpadła z turnieju w Altenkirchenie na 25. Jutro zagra Maja Chwalińska i oczywiście MP do 18 w sobocie. No, jutro mały hicik zapowiada się, albo właściwie dwa, ale jeden na pewno duży, czyli pojedynek Piotrusia Pawlaka z Jankiem Weidemeierem, czyli gospodarzem swoich, można powiedzieć, kortów. Zna każdy zaułek, a Piotruś z kolei na pewno ma chrapkę na finał co najmniej jako numer 1. Głosujemy!